I pewnie zacznę to od tego ślizgu. Tak, miałem rację. A to widzicie, jak właśnie działa Rolling Crystal Flash przeciwko Focus atakom. A teraz dobra zmyłka. A mogłem to wykonać w kombie, ale no jednak coś się zawahałem. Teraz ładnie zaatakował Bison na moją próbę EX Flying Barcelona attack. A teraz dobry rzut. No tak chyba niepotrzebnie po prostu za często stoję w miejscu. Aj, oberwał raz, ale no niestety to za mało. No i teraz no chciał chyba coś wykonać, więc skontrowałem go Sky High Claw. <laughs> Nie jestem tak dobry jak Vega, ale zawsze warto spróbować. To był ten sam wślizg u Bisona. Teraz to combo. No wykonaj coś może, bo jestem jeszcze szykuję ze swoim kombosem. Ale może mogę też go oczywiście zachować na później. A teraz to było przewidywalne z tym skokiem. Podwójny wślizg. W sensie no obie strony właśnie jak widzieliście, no użyły wślizgu, no i jednakże Bison miał mniej zdrowia, to on oczywiście został znokautowany. No tak, w końcu Vega no pracuje dla Bisona, on właśnie jest w Shadaloo mniej więcej. Tak samo właśnie Balrog, z którym walczę teraz. No tak, właśnie to widzicie, ten Rolling Crystal Flash, ten atak jest świetny przeciwko no właśnie tym atakom Balroga, właśnie jak wykonuje uderzenie pięścią po wykonaniu obrotu. A teraz nie udało mi się. A teraz piękny unik z tym saltem właśnie kolejnego takiego ataku. A teraz wylądowałem po drugiej stronie. Ale i to nie przeszkodziło mi absolutnie w wygranej.
滅びゆくも美し。
No i to widzicie właśnie, jak działa ten atak przeciwko no temu właśnie specjalowi Balroga. Teraz był kolejny Izuna Drop, jak widzieliście na stojącym właśnie przeciwniku. Teraz nieudana próba ultry u Balroga, więc wykona teraz to combo właśnie z podwójnym Scarlet Terror. A teraz dobry unik. A byłem trochę zbyt daleko z tym właśnie cięciem, żeby go to zabiło. No i teraz kontra ślizgiem do kolejnego właśnie tego ataku Balroga. No kolejny, no niezbyt ciekawy pojedynek. No chociaż chwilami, no był trochę lepszy. I teraz czas na naszego rywala, tak jest. Naszym rywalem jest Chun-Li. No właśnie słyszycie, jak Chun-Li nazwała Vegę, mówiąc polskim akcentem, Balrogu.
私は何名なのだろ
<laughs> Animacja brwi u Vegi jest po prostu świetna.
う。強引な人だ。
Jak mówię, Vega bez maski jest po prostu świetny. A tak w ogóle, no pewnie widzieliście, znaczy słyszeliście może w tym dialogu, że właśnie Chun-Li się zdziwiła, że Vega żyje, a to wszystko dlatego, bo on ją napadł kiedyś w mieszkaniu. Ona no go z niego wywaliła, on właśnie spadł z wysokości tam paru dziesięciu metrów. Po prostu przebiła go przez ścianę właśnie w jej mieszkaniu. Jak mówię, on miał polecieć w dół, miał zginąć. Ale jednak jakimś cudem Vega przeżył.
滅びゆくもの、美しい。散らかしなら簡単だ。
A teraz mogłem użyć swojego rzutu. Teraz mi się uda. Ładne kikoken. A próba hakleckiego. Gdybym był Chun-Li, to by nie skakał, tylko wykonał ultrę wtedy, kiedy ja się toczyłem po prostu na ziemi. No i znowu chip damage. Właśnie jak mówię, to ostatnie uderzenie Rolling Crystal Flash jest potężne. Wow, to musi być sztuka, widzieć piękno nawet w czymś, co nie jest materialne. A tym bardziej w czymś takim jak pustka. No jak takie jakby nic może być piękne, po prostu nie wiem. Dobra, teraz Seth. Jestem ciekaw, czemu właśnie Vega przy nim no właśnie przybiera taką pozę. Ty masz z nim walczyć, a nie wiem ku czemu służyć.
No i dla Vegi no też Seth może być trudny.
その力、ここで存分に発揮してもらおう。
Oczywiście najlepiej no w drugiej rundzie, no jak mówię, kontrować. Vega mógłby powiedzieć, że do Setha, jakie ty masz piękne oczy. No tak, znowu ta próba podwójnego focus ataku. Dość często to wykonuje taką rzecz właśnie Seth. A teraz dobry unik, jak widzieliście. Teraz rzut. A teraz przeskoczył na drugą stronę. A, gdybym nie skoczył, to by mi się może udało Izuna Drop wykonać. Tak, ten pasek EX zachowa na drugą rundę, no, w której może być no, dużo trudniej. Jak mówię, z tym paskiem EX, no może no, on nieraz Vedze uratować skórę. Okej, mamy pierwszą kontrę. Teraz nieudany Shoryuken. Teraz chciałem wykonać w wersji EX, niestety nie wyszło mi. O, już lepiej. Teraz nie skaczę do niego, bo wykona Shoryuken kolejny pewnie. Ach, no zdążył wykonać drugi. Aj, no myślałem, że go chwycę, no bo w końcu byłem tak blisko. Teraz ultra, no uda mu się. Jak, no widzicie, że się nadziałem. Straciłem maskę. A teraz dobra kontra za pomocą Sonic Booma. O, ledwo mi się udało. I teraz mi się uda ultra. Tak, on użył Tandem Engine, więc mogę to absolutnie skontrować ultrą. No i teraz właśnie zobaczycie twarz Vegi bez maski po zwycięstwie. No popatrzcie na to, no jak się z tego nie śmiać. <laughs> Kurczę, to tak jakby Vega próbowało po prostu no wykrzyczeć Łaza! No z takim wywalaniem języka, no po prostu. Vega, jak mówię, jest świetny bez maski. No i to jest scenka, no właśnie widzicie, że no to jest to, co się działo właśnie przed scenką kończącą, no właśnie tryb arcade u Chun-Li. To właśnie Vega chciał ją tutaj otruć.
シャドウ。そして何より、私の美貌と若さは、永遠。
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o tryb arcade jako Vega. Zostały już tylko dwie postacie, dwie moje absolutnie najlepsze postacie. I kto to będzie? No zobaczcie sami. CMCZeo, na razie.